Witajcie, z tej strony Ewa Rożnowska. Dzisiejszy film zatytułowany jest Karma w ujęciu numerologicznym. Ogólnie temat karmy szerzej omawiam w poprzednim materiale, także zapraszam Was do obejrzenia. Natomiast dzisiaj wspomnę o tym, jak interpretować karmę w numerologii oraz gdzie szukać tych wibracji w portrecie numerologicznym. Moi drodzy, w duchowości pojawiło się wiele terminologii zaczerpniętych właśnie z religii Dalekiego Wschodu i zostało zmieszane z naszymi poglądami i religiami Zachodu. Z pomieszania tych wszystkich konstruktów wyszło jedno główne przekonanie, które najczęściej słyszę, że karma to zło. A również pogłębiło to podejście numerologii do tak zwanych wibracji karmicznych i tą terminologią określa się liczby, które wskazują na trudności, jakie może dana osoba napotkać w swoim życiu, a które są konsekwencją czynów i doświadczeń z poprzednich inkarnacji. Owszem, z jednej strony tak jest, lecz tak samo wibracjami karmicznymi moglibyśmy nazwać liczby mistrzowskie czy inne wibracje. Choć mają one może bardziej pozytywny wydźwięk, to są one również konsekwencją naszych czynów, doświadczeń z poprzednich wcieleń. Wszystko tak naprawdę, co tworzyliśmy, kim byliśmy, co robiliśmy w poprzednich wcieleniach, to konsekwencje karmiczne. Pamiętajcie, przyczyna i skutek. W związku z tym, moim zdaniem liczby karmiczne w numerologii powinny nazywać się w inny sposób, na przykład wibracje obciążone. To moim zdaniem byłoby bardziej adekwatne <clears throat> i ja takim pojęciem częściej operuję. Czasami narzucenie pewnej terminologii sprowadza na konkretne teorie niewłaściwe reakcje i tworzy dziwny egregor. W związku z tym, iż termin liczb karmicznych mocno wkradł się w terminologię numerologiczną, ja osobiście będę zamiennie określać wibracje karmiczne nazwą wibracje obciążone. Także chciałabym, żebyście pamiętali o tym. Chciałabym także, abyście wiedzieli, że jeżeli wystąpią te liczby w Waszym portrecie numerologicznym, to nie oznacza to zaraz końca świata. Nie jest to jakaś kara, Armagedon czy inna katastrofa. To tylko i wyłącznie wskazanie na pewne niedogodności bądź trudności, które mogą, ale też nie muszą wystąpić w Waszym życiu. Pamiętajcie, że to, co aktualnie kreujecie w tu i teraz, jest najważniejsze. Zatem informacje, które otrzymacie w związku z występowaniem wibracji karmicznych w Waszym portrecie numerologicznym, przede wszystkim mają służyć Wam do uchwycenia takich schematów działania i powielania się ich w Waszym życiu, bądź wskazać możliwości, jakie możecie osiągnąć dzięki nim. Moim zdaniem poznanie tych aspektów pozwoli Wam bardziej świadomie podejść do wielu zdarzeń oraz skutecznie im przeciwdziałać.
Ponadto uważam, że zrozumienie takich rzeczy sprawia, że nasza świadomość wzrasta, a za tym idzie większy komfort życiowy. W związku z tym w tym materiale na podstawie przykładowej daty urodzenia oraz imienia i nazwiska wskażę Wam, jak i gdzie szukać tych wibracji w swoim portrecie numerologicznym. W związku z tym, iż karmiczność w portrecie numerologicznym dla mnie osobiście przedstawia się zarówno w liczbach obciążonych, w ogólnym tłumaczeniu liczb karmicznych, oraz w wibracjach mistrzowskich, a także w tak zwanych liczbach wspierających. Dlatego obejmę je wszystkie w swoich obliczeniach. Kochani, natomiast konkretne znaczenie już tych poszczególnych liczb omówię osobno w kolejnych filmikach, także zapraszam Was do subskrybowania i obserwowania dalszych materiałów. A teraz przejdziemy do obliczeń. Ja już sobie napisałam imię przykładowe i nazwisko i najpierw będziemy obliczać wibracje imienia i nazwiska. Tego jeszcze Wam w żadnym materiale nie pokazywałam, ale wspominałam Wam o tym, że jest tak zwana tablica pitagorejska, według której podkładacie wibracje liczby pod daną literę. Ja już to zrobię z pamięci, ale Wy, jeżeli na początek macie trudności, po prostu odpalcie sobie tą tablicę i na tej podstawie obliczcie swoje imię i nazwisko. Tutaj mamy najpierw, moi drodzy, ja mam, no jest jeszcze taka reguła, że też dzielimy w imieniu i w nazwisku i w ogóle w nazwach samogłoski i spółgłoski osobno. Samogłoski zapisujemy u góry, spółgłoski na dole. W związku z tym ja sobie tutaj zapiszę wibrację. Najpierw samogłosek i podliczamy. Wychodzi nam 20, z tego wychodzi 2. Tu mamy to. Wychodzi nam 13. Sprowadzając do pojedynczej mamy czwóreczkę. I teraz tutaj, jak policzyliśmy te samogłoski i spółgłoski, wyszła nam podwibracja i te liczby bierzemy pod uwagę. Następnie sprowadzamy to do jednej wibracji całego imienia. Także ja sobie zawsze tak łączę. I tu zliczamy 20 dodać 13, wychodzi nam 33. Sprowadzając to do pojedynczej wibracji mamy to 6. Następnie mamy nazwisko. Tu mamy 6 i 1, czyli wychodzi nam 7. Tu mamy 5.
2. Czyli wychodzi nam 12. Tu sprowadzamy do pojedynczej. To wszystko zliczamy. 12 dodać 7. Mamy 19. To sprowadzamy jeszcze do następnej, czyli mamy 10 i do pojedynczej to mamy 1. I tak mamy obliczone. Na koniec Wam jeszcze opowiem, co tutaj nam wyszło. Weźmiemy teraz sobie datę urodzenia. Powiedzmy 27 luty. Powiedzmy 1997. Ok, dobra. I teraz mieliście w jednym filmiku pokazane, jak można obliczać i wyciągać więcej liczb tak zwanych ukrytych. A więc tak, sprawdzamy i sprowadzamy liczbę dnia do liczby pojedynczej, czyli mamy 9, tu mamy 2, tu mamy liczbę 26, którą sprowadzamy do liczby pojedynczej, czyli 8. Następnie dodajemy dzień i miesiąc. I byśmy mogli dodać 9 dodać 2, z tym, że pamiętajmy, że zawsze wyciągniemy sobie więcej dodatkowych liczb, czyli dodajemy najpierw te wyższe, 27 dodać 2, wychodzi nam 29. To jest bardzo istotne, bo tutaj właśnie dostajemy wskazówki odnośnie takich tych ukrytych, bardzo ważnych wibracjach. Następnie 9 dodać tym, to mamy 11. Teoretycznie nie powinniśmy sprowadzać to do liczb mistrzowskich, do pojedynczej, ale ja zawsze sobie tą wibrację dopisuję, ponieważ często też bywa tak, że dana osoba nie wibruje wibracją mistrzowską, a wibruje tą podstawową sprowadzoną do pojedynczej liczby. Także to jest też istotne. Następnie 26 dodać 8, mamy 28. Następnie mamy 10 i sprowadzamy do jedynki. Następnie dzień i rok dodajemy. Czyli bierzemy sobie najpierw, możemy nawet wziąć te większe liczby. Czyli mamy 53. Następnie 26 dodać 9, to mamy 35. Tu jeszcze będziemy mieć 17. Widzicie, to jest bardzo ważne. I ogólnie sprowadzone zostanie to do ósemki. Zobaczcie, ile już tutaj nam się pojawiło liczb. Ogólnie nie policzyliśmy <laughs> drogi życia jeszcze, także to trzeba doliczyć.
I teraz tak, pamiętajcie, że najpierw dodajemy zawsze te większe, bo byśmy mogli dodać w sumie tak 8, 2 i 9. Pamiętajcie, ja w jednym filmiku podaję dodatkowe liczenia, można to sobie rozpisywać dodatkowo. Ja dzisiaj nie chcę tego robić, czyli metodą horyzontalną, wertykalną i tak dalej. Chodzi o to, żeby po prostu Wam pokazać pewien schemat, także ja tutaj też aż tak bardzo dokładnie nie będę tego robić. Powiedzmy, że już tu nie będę tych dużych liczb zapisywać, ale policzmy 26, dodać 9 to mamy 35 i dodać 2 to mamy 37. To wyszła nam podwibracja. Z tej podwibracji dostajemy jeszcze drugą dziesiątkę. Docelowo mamy jedynkę, czyli tutaj osoba ma drogę życia z wibracji 1. I teraz, moi drodzy, tak jak ja Wam w jednym filmiku pokazuję, że jeszcze możemy tutaj dodawać sobie tutaj do drogi życia i dzień, i miesiąc, i rok, nam powstanie więcej z tego tytułu liczb, ale ja już chcę Wam po prostu z tego pokazać, ile otrzymaliśmy liczb karmicznych, mistrzowskich i wspierających. Weźmy pod uwagę imię. Mamy tutaj, proszę bardzo, 13, liczbę karmiczną. Jest to dług pracy, dług karmiczny pracy. Następnie całe imię wibruje nam w wibracji 33. Jest to liczba mistrzowska. Następnie bierzemy sobie nazwisko. Tu w tych podwibracjach nie mamy żadnej z takich liczb, ale główne nazwisko wibruje nam 19 podwibracją, która jest liczbą karmiczną obciążoną. I tutaj mamy dług karmiczny władzy. Następnie przechodzimy do daty urodzenia. I już widzimy, że mamy tutaj liczbę 27, tak jak Wam w poprzednim chyba materiale, nie wiem czy mówiłam o tym. Jest to wysoka moc duchowa, jest to liczba wspierająca, jak to ja nazywam. Także ją też zapisujemy osobno. Następną mamy tutaj w drodze życia nie mamy, natomiast z roku urodzenia mamy wibrację 26, to jest dług karmiczny ciała, także kolejna karmiczna. Następnie mamy 29 wibracje, tak zwana karma Hioba, ale zobaczcie jeszcze z tej tworzy nam się jedenastka, czyli mamy jedenastkę mistrzowską. I co ciekawe, tu jeszcze otrzymaliśmy wibrację 17. <clears throat> Jest to wibracja wspierająca.
Także zobaczcie, ile z samego imienia, nazwiska i pojedynczej daty powstało nam dodatkowych takich właśnie bardzo istotnych wibracji. Otrzymaliśmy tutaj raz, dwa, trzy, cztery. Cztery wibracje liczby karmiczne, następnie liczby mistrzowskie. Raz, dwa i dwie wibracje wspierające. Kochani, ja dzisiaj nie będę ich opisywać, ponieważ o tych wibracjach dowiecie się w następnych filmikach, także lada moment pojawią się na kanale. Zobaczcie, ile można wyciągnąć właśnie z takiej pojedynczej daty urodzenia i jednego imienia i nazwiska. I teraz, co jest jeszcze bardzo istotne, bo tych wibracji może być dosyć dużo i usadowionych w różnych miejscach. I później, w zależności od tego, w jakim miejscu się znajdują, mają też dodatkowy wpływ na daną osobę, bądź mniejszy, bądź większy. Pamiętajcie, że jeżeli dana wibracja występuje w głównych liczbach w dacie urodzenia, czy to w drodze życia, czy z dnia urodzenia, czy chociażby z roku urodzenia, te wibracje będą miały bardzo duży wpływ na daną osobę. Czyli tak w tym wypadku liczba 27, 26 mają bardzo istotne, ale na tym się też nie kończy, bo z podliczenia dnia i miesiąca wyszła nam karma Hioba i mistrzowska jedenastka. Jest to bardzo ważny etap. Wskazuje on na pierwszy okres formujący danej osoby, na pierwszy cykl życia i jest to bardzo istotna informacja, bardzo ważna liczba. Również wskazuje na tak zwany klucz wcielenia. O tym dowiecie się też w następnym materiale. Natomiast biorąc pod uwagę imię i nazwisko, bo tutaj było jedno imię, ale możemy mieć też drugie, trzecie, nawet czwarte, też się takie zdarzają przypadki. Więc pamiętajcie, że to imię, które dana osoba używa, ono ma większą moc sprawczą, tak jakby w jej życiu. I jeżeli ta osoba ma tylko to jedno imię, Ewelina, na tą osobę będzie miała wpływ. Oczywiście najbardziej wibracja 33, ale ta też ma znaczenie, ta podwibracja. Pierwsze imię i to imię, którym operujemy, ma na nas największy wpływ. Poza tym nazwisko, którym w danym momencie operujemy, również ma największe znaczenie. Możemy posiadać dwuczłonowe, możemy posiadać na przykład jeszcze inne, a posługiwać się poprzednim, to tak często mają kobiety mężatki. Więc to też wszystko ma znaczenie. Co wskazuje nam nazwisko, powiedzmy, jeżeli jest kobieta i nazwisko Nowak nie jest nazwiskiem rodowym, natomiast jest to nazwisko nadane już po mężu. Fakt faktem, nie będzie ono miało aż tak silnych wpływów jak nazwisko rodowe, natomiast Pomimo to, wchodząc tak jakby w związek małżeński, otrzymujemy i przejmujemy też na siebie część rodu męża. Także ma też na nas znaczenie, ale już nie tak mocne jak nasze nazwisko rodowe. O nazwiskach, o imionach można dużo opowiadać, to też będzie w następnych materiałach, także dziękuję Wam dzisiaj za uwagę. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, zawsze zachęcam Was do komentowania i do kontaktu. Do usłyszenia.